Cześć, witajcie na kanale Wędkuj z Bigfootem. Witam Was serdecznie po długiej nieobecności nad wodą. W końcu można było wyjść, także zapraszam Was na kolejny odcinek Lubię zamoczyć przed pracą. Jeżeli chodzi o dzisiejsze nęcenie, to użyję dwóch zanęt, czarnej G5, której już parę razy używałem, i zmieszam ją dodatkowo z super krakiem roacha. Zrobię miks 1 do 1, pół kilograma tej zanęty i pół kilo tej. Do tego jakieś 2 kg ziemi torfowej i myślę, że to wystarczy na dzisiejsze łowienie. Zanęta jest głównie ukierunkowana na płoć, chociaż jak wiadomo jest tutaj dużo karasi i innych ryb, także zobaczymy, co się będzie działo. Dobrze, zanęta jest wstępnie namoczona, fajnie się klei. Fajny taki kolor brązowy, ale to jeszcze przyciemnię czarną oczywiście ziemią torfową. No dobrze, dodamy teraz jeszcze 2 kg torfu. O. Zanęta będzie taka, no prawie że czarna, taka ciemnobrązowa. Dobrze, trzeba ją jeszcze trochę dowilżyć, ale bez przesady. Zanęta już jest prawie gotowa. Tutaj mamy jakieś 2-3 metry głębokości. Zanęta jest stosunkowo lekka, zależy mi na tym, żeby dotarła do dna i szybko się rozłożyła, tworząc dywan. Także ja jeszcze chwilkę odczekam, dowilżę, ale tak delikatnie tą zanętę. W międzyczasie rozłożę drugą wędkę, jedną już tutaj mam rozłożoną. No i zaczynamy nęcenie łowienie, bo zostały jakieś, no niecałe 3 godziny do pójścia do pracy. Zanęta już jest gotowa. Dosypię jeszcze trochę pinki, garść kukurydzy. Wymieszam to. Dobra, super. I lepimy kulę. Na start poleci większość mieszanki. Myślę, że jakieś 70-80%. No dobra, to nęcimy. Na początku spławik. Z 2, 3. I teraz odległościóweczka. Raz, dwa, trzy. Idealnie. No dobra, to zaczynamy łowienie.
Jest pierwsza ryba. I to nie jest wcale taka mała. Cóż, okoń. Super. Ale jak zapięty za samą skórkę. Znaczy za skórkę. No to jest mini haczyk, więc nie jest wcale tak za samą skórkę. Zobaczcie, jaki okonek. Taka dwudziestka. Dobra, płynie od razu. Super, pierwsza ryba. Oczywiście akurat wtedy, kiedy przerzucałem drugą wędkę. Klasyk. No ale ryba jest. O, jest branie, jest branie. Jest kolejna ryba. O jest! <laughs> Jaki okonek. No, miały być płotki, a nie okonie. Co tu się dzieje? No ale dobre i to. Coś się dzieje. Czyli zanęta płociowa jest skuteczna na okonie. No nieźle. <laughs> Jest ryba. Jest pierwsza płoteczka. Czyli zanęta nie tylko okoniowa. <laughs> Jest brań. Jest ryba. O Jezu, o Jezu, co to za rybcia? Mini okonek. Takie maleństwo. Ach. No ale jest, coś się dzieje. Niewiele, ale coś się dzieje. Ale brań. Jest. Jest trochę większa ryba. Chyba płotka. Tak, jest pierwsza płotka fajna. No, to jest ryba. No dobra, to puszczamy ją. A super, w końcu trochę większa ryba. Póki co same brania na bata. Ale trzeba naprawdę delikatnie łowić. Max to jest haczyk 18, żyłka 0,8, 0,10. Na odległościówce mam grubszy zestaw, tam kompletnie nic się nie dzieje, nawet brania. Teraz zmniejszyłem haczyk i średnicę żyłki, ale i tak tam dwie czy trzy pinki są. No i tak nic się nie dzieje. Spróbuję trochę inaczej donęcić też. Po prostu samą pinką. Kilkanaście pinek. Może to zachęci ryby do współpracy. Podniosłem się też z dna, bo z dna zdecydowanie było no słabo, po prostu słabo i teraz łowię gdzieś tak 10 cm nad dnem. O, i jest właśnie branie. I jest ryba. Jest trochę większa ryba. Jest chyba płotka kolejna. Jest, super. <laughs> Pięknie.
O, to już całkiem ładna płoć. Naprawdę ładna. Także to donęcanie pinką chyba przynosi efekty i łowienie stoni. Super. O, jest branie na drugą wędeczkę. Ja. No niemożliwe. Aj. Było coś przez chwilę. <laughs> Ale nie mam przyponu w ogóle, nie wiem, co się stało. Dziwna akcja. Ale coś się zaczęło dziać. Zrobiło się cieplej i ryby się uaktywniły. Minęła jakaś godzina 40, odkąd zacząłem łowienie. Ryby trochę lepiej biorą. Póki co 3 płotki, 3 okonie. No i niestety zostało mi jakieś 40-50 minut łowienia. Mam nadzieję, że uda się jeszcze złowić jakieś parę fajnych, tłustych płotek. Dobra, łowimy dalej. No dobrze, i powtórzę ten sam manewr, co wcześniej. Troszeczkę pinki. No to widzę, że to działa. Dorzucę tą jedną kulkę. A nawet i dwie. Dobra. Jest. Branie w opadzie. Jest kolejna płotka, super. Że donęcenie im nie przeszkodziło. Tak. No i już znowu branie. Ale strasznie delikatne są. Często jest takie pociągnięcie szybkie i zostawienie przynęty. Jest kolejna ryba. O, leszczyk. Jeszcze leszczyk, kolejny gatunek w tym roku. Super. Mały, ale jest. Jest. O, choinkowiec. Już okonka dawno nie było. No, może jeszcze jedna na koniec. Może, może. Ale się pieści z tą pinką, masakra. Jest. Jest piękna płotka. Piękna płotka na koniec.
Taka 20. A niestety czas mojego łowienia właśnie się skończył, wybiła godzina 9, także pora iść do pracy, no ale nareszcie po długiej przerwie udało się zamoczyć przed pracą. Jeżeli podobał Wam się ten film, dajcie łapkę w górę, dajcie suba, no i oczywiście skomentujcie ten film. Ja się z Wami żegnam, trzymajcie się, do następnego, cześć!